Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. Państwa, jeżeli ludzie zajmujący kluczowe stanowiska w danym państwie takie rzeczy mówią, to, to trzeba to brać pod uwagę. Co innego jak jakiś tam obszczajmurek, vloger czy ktoś taki, ale to są no, poważni ludzie. Minister spraw zagranicznych Litwy, Landsbergis, uwaga, uwaga, nie wykluczył możliwości rozpoczęcia przez Ukrainę uderzeń na terytorium Białorusi. No zaraz oczywiście do tego legenda będzie dostawiona, że przez teren Białorusi na przykład Rosjanie atakują, a Białoruś umożliwia na przykład przelot przez swoją przestrzeń powietrzną. No w związku z tym Ukraina ma prawo zaatakować Białoruś. No, prezydent Łukaszenka często ostrzega przed takim atakiem. Jeszcze do niedawna mieliśmy przecież masowe, masową budowę fortyfikacji na granicy ukraińsko-białoruskiej przez Ukraińców, a tu się okazuje, że proszę Państwa, Litwa to bardzo mały kraj jest i naprawdę powinna ograniczyć tego typu, bo to są zachęty. Jeżeli argumentem jest to, że Ukraina ma prawo zaatakować, zdaniem Landsbergisa, to jest, proszę Państwa, członek NATO, Białoruś, no to jest jakby danie przyzwolenia, że Rosja może zaatakować Polskę też, tak? Albo jakikolwiek inny kraj. To są, proszę Państwa, kogo ludzie wybierają do władzy? To się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści. E, strasz, straszne e, wypowiedzi strasznych ludzi. Myślę, że w kampanii wyborczej mówił dużo e, o perspektywach, wizjach rozwoju ekonomii, e, jak i jego partia, a teraz, e, a teraz zupełnie co innego. To tak jak z tymi naszymi też politykami.